Pika, pika. Pikachu.
Hej, ulubieni streamerzy.
Działa? O, działa już.
On dalej dzwoni?
No bo musiałem, bo od grubej.
Nie, SMS-y teraz.
Od grubej.
Nie, to jest sąsiad mój.
Masz dziwny ten.
Co mam?
Dziwnie trzymasz ten telefon. Jakiś krzywy ryj mam.
Krzywo? Czekaj. Nie przejmuj się. Ja zawsze tak mam.
Kto lepiej twerkuje, Wika czy Kasia?
Ja pierdolę, wiecie co jest najgorsze? Nie podjedzie tu jakiś glowo z piwem, <laughs> bo mi się kurwa nie
Wytyfy.
Ja pójdę po alkohol, ja pójdę po alkohol.
chce iść.
A ja mogliście mówić, to byśmy kupili.
A skąd my mieliśmy wiedzieć, że wy aktualnie przyjdziecie tutaj, że was wypierdoli?
Tak. No Kasia do mnie pisała, ale ja nie pisałaś nic, że przyjdziecie. Tylko napisałaś, gdzie poszliście?
To miała być niespodzianka. To miała być niespodzianka.
Kup WD dla grubej WD.
Nie, piwko jest lepsze, bo można tak, chyba że wolisz wódę.
Nie.
No.
Mi dzisiaj, w sumie dzisiaj wszystko mi już wchodzi.
Już poziom S taki, że akceptowalny do wszystkiego.
Pierdolę 48 paczek kurwa pustych.
Gruba, jaki poziom.
Co, fajek?
I teraz znajdź te pełne.
Gruba jaki poziom S.
Ale w ogóle to jest hit, nie?
Chwilę, dobra.
Ej, jak oni mnie wystalkowali? To było przerażające.
Wystalkowali cię przez to, że Kasię obserwowałeś.
Przeze mnie. Cię obserwuję sobie 28 osób, nie?
I wpisali Wiktoria po prostu, nie? Bo powiedziała twoje imię
Przez to.
Aha.
i przez to Wiktoria wpisali i cię znaleźli.
No, znaleźli ją, znaleźli.
O, Wika to szlauf.
A że ty miałaś już z
Spoko.
A ja to kto?
20 tysięcy, czyli tam ile obserwujących, to...
Ojojoj, a to się to kurwa. A wiesz, co jest najsmutniejsze, kolego?
Bawi.
Że nawet z taką kurwą nie pogadasz na żywo.
<laughs> To akurat plus jeden.
To jest smutne.
To...
Ja nawet nie wiem, co się dzieje, co nie? Tylko czytam komentarze ogólnie.
Gdzie Alicja? Alicja w tkackę chyba z tą, z Vanessą.
Czemu Kasia ma taki sztuczny śmiech, że się śmieje i nagle przestaje XDDDD? Spytaj się jej!
Co to w ogóle?
Tak, nagle przyznaję, nie? Po prostu, kurwa, się urywa.
No, tak po prostu. Dusi się już.
No, tak po prostu. Tak.
Ha.
No tak po prostu mam, kurwa, no i co?
Wymuszany śmiech.
Wika, ruchałabyś.
Wolta? Nie, ona woli moich przyjaciół, kurwa.
Ale poczekaj, a kim ja jestem?
Jesteś zwycięzcą.
No właśnie, właśnie. Właśnie.
Albo jestem myślałam nad twoją propozycją.
A, z mieszkaniem?
Tak, i wpadłam na pomysł, że moglibyśmy to robić trochę inaczej. Czyli na przykład miesięcznie płaciłabym ci konkretną sumę, na przykład 800 zł, 900.
No, no.
Ja po prostu jakbym zajeżdżała do Polski, to bym sobie tam mieszkała na kanapie, albo robiła sobie tam imprezę właśnie tak, żeby zaprosić ci koleżankę, czy coś.
<laughs> Spierdolić chatę już i iść dalej.
Ale dalej będę płaciła, nie?
Nie wiem, zobacz.
A to ty chcesz się wprowadzić tam do niego?
Ja bym chciał... Nie, ja muszę się wyprowadzać, wiesz o tym?
Nie, on chce gdzie indziej wynająć.
Ja muszę... Chyba że chcesz grubo ze mną mieszkać. Ale ja bym chciał w jakimś Wrzeszcz.
No nie głupie, nie?
Wrzeszcz jest najlepszą dzielnicą, no. Też by tak chciała się na Wrzeszcz wyprowadzić.
Taki Wrzeszcz.
Orunia jest najlepsza.
No stoki kurwa raczej, a nie się nie znają.
To! Brzeźno!
Nie znają się, no niestety.
Nie no, Brzeźno to już przesada.
Mieszkam tam od 19 lat, nic nie mów.
To jest sugar mami. Nie, bo ja z tego też bym czerpała, nie?
Brzeźno to już przesada.
Jak będę na przykład na 3 tygodnie w Polsce, to mi się opłaca.
Swój rocznik.
Mi się opłaca.
Ja bym chciał z kimś mieszkać po prostu.
Która lepiej opierdala.
I...
No ale mieszkałbyś ze mną na przykład przez 3 tygodnie albo przez 4.
Nie wiem, nie, nie mam ten.
Potem miałbyś wolną chatę, zapraszałbyś jakieś Alicję, robił kurwa drunk streamy i tak dalej.
Co wy kurwa macie z tą Alicją? Ja pierdolę.
No, przykładowe imię, nie?
Co masz za tato na... Swój rocznik!
Kurwa, każdy...
Z Emilką, czy z Wiki, czy z kimkolwiek.
No patrz, pojebie mnie. Halo.
Swój rocznik!
A ty chcesz wyłapać, kurwa, bana już tak na stałe, na całe
Co?
Wika nosi pierścionki męża, no.
życie, kurwa, czy będziesz dalej napierdalał jak jebany debil, kurwa, do tego
Tak?
No ale
telefonu i
Pierścionki Kevina?
co, tu kupiłam sobie.
spamował tą pizdą, kurwa.
No bo on by cię nie kupił, kurwa, bo to jest pizda jebana.
No. No, to nie posraj się, siema.
Ale wziąłbyś kurwa na tym
Ja, pa. Nie rozłączaj się, jaki jest debil jebany.
No i dobrze, hatfu, kurwa, on rozumie, że ja nim gardzę chyba, nie?
Ja się zaraz pomyślę, że go obgaduję.
Jest byłym przyjacielem, a nie przyjacielem.
Gruba rozjeb gomonka. Monkę. Kogo gruba tak wyjaśnia? Kto to jest?
Kurwa, taki chłop tam.
Który kręciłaś z nim, tak?
Nie, on, nie wiem, kurwa. Bo najebana coś tam też, kurwa. Powiedziałam za dużo do niego, jakiś miłostek chyba. <laughs>
No zdarza się, kurwa, czasami.
Podejrzane, jakbym cię nie znał.
I kurwa, wiesz. Ale ja tam mówiłam jakieś takie chyba poważne rzeczy, kurwa.
Oj.
No. A nie myślę tak na trzeźwo, nie?
<laughs>
Wiesz.
Po alkoholu jest inaczej.
Bo wiesz, ja po pijaku jestem taka, że ja wtedy mówię, no wiesz, mnie nie interesuje, jak wyglądasz, nie, ile zarabiasz.
To jest smutne.
I ja mu tak gadałam. Mówię, wiesz, mówię, że ważne jest to, że w sumie przy tobie czuję się dobrze, nie?
Jebany jak w lotka wygrał.
Ale co ty brałeś, kurwa, żeby takie głupoty pierdolić?
No. I ja mówię, czy wiesz, no ja też nie jestem jakąś kurwa top modelką jebaną, nie? Ale kurwa, ale chodzi o to, że po prostu jakby nic do niego nie czuję, a po pijaku myślałam, że czuję.
No tak, ale i tak.
Jesteś, Mati mówi, że jesteś.
Najgorzej. Bo wódka do niego czuje, ale ty nie, no po prostu, no.
Tak wyszło, kurwa, no Jezus, mi też tak nieraz coś zrobił.
Że dostałeś kosza?
Tak.
No cóż.
Życie, no.
Życie. Dokładnie.
Jest nowelą.
Raz do roku Vivaldiego.
Raz przyjazdu, a raz wrogów.
A. Czasem chcesz się wyżalić.
Ale nie masz do kogo.
Ale już do kogo. Sorry.
Ja pierdolę, jaka kultura pełna.
Jaka świnia!
No wy nigdy się nie zbekałyście, nie spierdziałyście, ogólnie jesteście kurwa princeski, zawsze pachnące.
Tak. Nigdy nie miałyście rozwolnienia po kebabie.
No właśnie. <laughs> Ale a propos ostatniego kebaba był bardzo dobry.
Bardzo dobry. Ocenka, kurwa, 10 na 10.
Katarzyna, bardzo dobry polecenie.
No dobrze was doprowadziłam przecież.
Bardzo dobrze, no.
Ale ja już wtedy mało pamiętam.
Bo tam kolegów poznałam, więc wiesz.
Jezu, jak mi się szybko film urwał, nie? W tym Sopocie.
Co?
Ale ja ile tych czystych...
A ja...
Jak ja wypiłam chyba z 30 shotów, kurwa, tych czystych.
My też piliśmy.
Stara, ja sobie kupiłam setunię morelową. Ja
O kurwa.
19 mam za 2 dni.
sobie wzięłam ostatniego łyka.
Jeden w sumie. 5 sierpnia.
Ja miałem 25.
Bo ty mi ją całą wypiłaś, kurwa, ja ci chciałam dać łyka.
Jesteś źle? Jeszcze? Ja też.
Ta?
A to ty też masz ciężki charakter.
A ja przechyliłam.
No wow.
No, jesteś uparta. Co?
Ten niebieski, nie wiem, to jest jagoda?
Tak. Tak. Taki niebiesko-fioletowy.
Dziki to Bedoesiara, no jestem. Jak to będzie chciała, to będę miała. Kasia, masz jeszcze tego balona? Sprawdźmy gardło Wiktorii. Ja pierdolę.
Nie mam tego. Nie mam.
Ale nie widziałeś tego shota?
Ale i tak nie przebiję.
Ej, widziałeś tego shota? Co, Katarzyny?
Ty, a co z tym...
Z balonem?
Ej, a co z tym gównem na chodniku w końcu?
A, dobra. A, bo właśnie nie dokończyłem. No mój wujek mnie tak mnie nakrył i ja próbowałem zwalić to na psa. Niestety...
Ale nikt nie uwierzył.
Ej, a mówiłam ci ten o wylewanej zupie do pufy?
Nie.
To słuchajcie, nie? Bo kiedyś moja matka miała własną kwiaciarnię, nie? A ogólnie mój stary to taki kucharz jak chuj, nie? Jak mi robił kanapki człowieku do szkoły, to tak grubo chleb mi kroił, że mi było wstyd jeść w szkole, nie?
Kurwa, tak, mój stary tak samo, ja pierdolę.
No i taki kawał szynki jeszcze ukroił, wiesz, to wiesz, kurwa.
O Jezu.
No ale dobra, słuchaj, no i mój stary jedyne co miał gotować, to był krupnik, kurwa, ta zupa, nie? I ja dzień w dzień, aż tam czwarty dzień, jak mama otworzyła tą kwiaciarnię, krupnik, krupnik, no i zaczęłam ją wylewać do pufy, nie? Wiesz. No i mama jakieś wchodzi i mówi, kurwa, Adam, co tak jebie, nie?
No.
Mówi, chyba jakiś szczura, bo mysz tu zdechła, nie? Kurwa, człowieku, szafy poodsuwali, wszystko, nie? Szafy, telewizory, komody, nie? I moja matka otwiera, mówi, Adam, patrz, a tam mięso zagniłe z tego krupnika, człowieku. To już tak, wiesz, tam już homunculus, kurwa, się rozwijał, człowieku, nie?
Kurwa, ja też tam miałem...
Ale ja dostałam wtedy pierwszy raz wpierdol od mojego starego, nie?
W GTA jak coś.
Ale jak ja dostałam pasem wtedy, nie?
W GTA, w GTA.
A mój stary mówi, no Emilce smakują zupki, ty. I do tej pory nie przełknę krupnika, nie?
Fu.
Ani wódki, ani zupy.
Krupik? Krupik?
Ale ta kwiaciarnia była koło tego monopolowego, gdzie my byłyśmy?
Spoko. Ja lubię. W GTA, w GTA.
Co?
Ta kwiaciarnia była koło tego monopolowego?
Nie, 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 nie. Moja mama miała kwiaciarnię na Przeróbce. To było, kurwa, jak ja mówię, miałam z, nie wiem, z 10-11 lat.
A, to nie wiem.
Focik, ile razy wiadro dziennie? Nigdy nie waliłem wiadra, nigdy.
To dobrze, kurwa, ciesz się.
Ja bym umarła po wiadrze.
Co?
Ja bym umarła po wiadrze.
Ciesz się, że nie popełniłeś tego błędu nigdy.
Ja bym chciał wiadro zajebać.
Nie, bo byś nie żył.
Ja w ogóle nie umiem palić. Ja w ogóle jak palę, to albo mi się żyga czy coś.
Ja zawsze kaszlę strasznie.
No to...
Ja żygam zawsze.
A palisz normalnie, a to palisz normalnie, to jest dziwne.
To się palę glo.
No ale to też ma chyba nikotynę, nie?
No
Jakby...
No a wiadro nie ma nikotyny, kurwa.
jakąś tam ma.
No ja wiem, że te, ale jakby to trochę jak fajki, nie? Jakbyś paliła.
Nie?
To cię dusi we wnętrznościach, kurwa. To cię pali.
Dobra.
Morda.
To mnie pali.
Pali, cię pali. Dobra.
Gruba zawsze pali jak porucha? Nie.
Nie, w ogóle zawsze palę.
Gruba po prostu pali.
A, że... Nie, a.
To wyjebać, to jest wasze czy nie?
A palisz jak poruchasz?
To jest chyba ich, no.
Szluga ta.
Tak? Zawsze jak poruchasz?
To jest wasze czy nie?
Nie, wypierdol to.
Ty!
Nie, to nie
Nie, specjal kurwa.
Wasze, nie? No okej.
Co?
Nie no, specjal i pokazuje, czy to nasz.
Ty pamiętasz już, jak kurwa piłeś warkę strong?
<laughs> Ale to już byliśmy tak, już byliśmy na takie S-sie, że to...
Znaczy wiesz, Filip, ja nie wiem, jak nisko upadłeś jeszcze.
To wtedy chyba pierwszy raz właśnie tak nisko upadłeś, że żygałeś na IRL-u.
Wtedy byliśmy to...
Ale masz...
Ta, no, to był kurwa najmocniejszy IRL.
A ze mnie się śmiałeś, jak żygałam z psem do kibla.
Kurwa, jakie tuleje jebane, ja pierdolę.
Nie. Co ci napisali?
No daj się nacieszyć, daj nacieszyć oko.
Że dobrze ciągnę.
No daj właśnie nacieszyć oko Wika.
A kiedy spróbujesz ze mną dobrych narkotyków? No jak się przekonasz.
Wika ciągnie peta jak louda.
Ja nienawidzę narkotyków i pamiętaj, narkotyk wypocisz, kurestwa nigdy i nie bierz narkotyków, bo cię kurwa zmiotą z planszy.
To chyba dobrze, nie? Czy nieźle? Ja brałem tylko grzyby i grzyby są...
Ale takiego mefedroniku.
Nie. Wiesz co?
Nie no, dla mnie to komplement.
Szczerze mówiąc, pewnie mefedron czy koks miał okazję nieraz, ale jakoś nie ciągnie mnie do tego.
No ale nie, no ja próbowałam parę razy koks i ci powiem, że w pytania.
Kurwa, jaki temat.
Mi się wydaje, że wszystko jest dla ludzi, jeżeli robisz to z głową.
Wika ma głębokie gardło, polecam.
No ta, ale wiesz...
Dobra, weź siadaj tutaj, bo ja kurwa zaraz będę niemiła dla nich.
Trzoda w chuj!
Co? O, Katarzyna, pa, widzisz?
Ale czy możecie...
Katarzyna kradnie całą atencję.
Nie, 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 nie. Czy możecie nie wyzywać moje koleżanki?
Ale przecież...
Ja proszę.
Wiesz, że jak tak powiesz, to będą jeszcze bardziej, nie?
A, to teraz ciebie będą wyzywać.
Czatu nie znasz?
Dobrze, dobrze.
Przecież...
Zobaczymy, kiedy się wyczerpie pula nowych obelg.
No, ja mam wyjebane, co nie?
Jak szybko
Nie wiem, mam ksywę gruba i od...
się wyczerpie.
Nie, no dużo ludzi też uwielbia cię, Wikusie. To nie jest tak, że
Nie wiem, ale mam ksywę gruba
O
wszyscy.
i...
nie, spoko, w sensie ja czytam sobie.
Ty mówisz, że się wykończy pula obelg? Ja mam 25 lat, kurwa, ksywę gruba i mówią do mnie jebany grubasze, więc pula obelg się nie wykańcza.
I 101 na wadze. I 101.
Nie, wykańczę się.
A widzicie, a grubą, ale grubą uwielbiają przez to, że ma dystans taki do siebie. Czy...
Jaki dystans? A co mam? No, przecież nie będę płakać, kurwa.
No, nie masz wyboru.
Powinnam grać w Tomb Raidera w Sylwestra i mieć pryszcze na ryju. Bo jestem gruba.
A tak nie jest? <laughs> Ja żartuję, no.
Nie mam pryszczy na ryju i nie gram w Tomb Raider.
A w co? A w Lola? Nie, nie grasz w Lola.
Nie, teraz akurat mam na PSP napierdalam w GTA.
Dzięki za ludzcy, tylko nie wiem ile, bo mi kurwa ucięło. Chyba jeden, ale dzięki. Czy tam czerty, czy tam co tam. 1000? To ile to jest pieniądzów?
Jak tu się przekładają donaty w ogóle na ten?
O, Biba!
Ta, 1000 złotych, na pewno nie.
A jak tu się przekładają donaty? Tu normalnie możesz rzucać 10 zł na przykład, jak na YouTube?
No ta, no. A to był jeden. No dobra. No to jeden. Dziękuję. Nie wiem, ile to jest pieniądze. 2K euro po kursie.
W ogóle ta dziewczyna, co była z nami, nie?
Która?
Ta Maja.
A ta blondyna, co poszła w chuj pierwsza.
No, jak skąd się w chuj kojarzę, ale nie wiem skąd.
Ale ona mi się wydaje, że ona się nudziła tam. W sensie, że ona była taka...
Nie, ale ja ją
O, czy dziś nie szpącę? Nie, dzisiaj jestem grzeczna.
skąd się znam po prostu.
Dzisiaj jestem grzeczna, akurat tak wyszło. Miałam być nie, ale no nie wyszło.
Ej, a pamiętacie, jak jechaliśmy Kaśka Uberem i obok nas w Uberze jechali jacyś turasy, jalla, <laughs> coś
Dzięki, Gandzior.
Tak, kurwa, to my dopiero jechałyśmy na melanż.
takiego nam habibi.
Come to Dubai!
Jalla i wyścigi były. A no bo to było z tym orkiem. No widzisz, jak ja mam prześwity, ja
Tak!
Tak, no to...
mam takie prześwity i przebłyski, tak mi się film urywał, że ja kurwa mam źle chronologicznie wszystko porozkładane, nie? Wiesz, o co chodzi? Że nie mam czasu, wiesz, co było kiedy.
Ale nie przestanę gadać głosem kurwy. Ja lubię takim głosem rozmawiać. No. Ale przepraszam.
Boże. Śliczne oczy sobie zrobiłaś, Kasiu.
O, dziękuję. Świecą się troszeczkę. O.
Kasia...
Zjadłabym budyń. Tak mówiła ta w Harry Potterze.
Budyń? Ja bym opierdoliła frytunię. O
Nie, no ja tak...
A ty cały czas o tych frytkach!
Jezu, jakbym opierdoliła frytunię.
Ty ciągle, ona już chyba kolejny tydzień, kurwa, mówi o tych frytkach.
Ja bym tak za to frytki belgijskie, ale takie dobre frytki belgijskie. Jezu święty Filipku, no.
Takie grube. Grubaśne, na głębokim oleju.
No, także będzie ciężko przełknąć.
Balona nie miałeś problemu.
Jezu, to jest na TikToku, wiecie, ile to ma wyświetleń.
To niech ma, kurwa, ja nie pracuję w Polsce, ja mam wyjebane.
No nie ma, chyba nie ma dużo.
Jak do mnie nie podejdzie, o, Kasia, jesteś kurwą za granicą.
No to ja, cześć, kurwa. Wystawiaj frytuń <laughs> do Kasi. Nawalasz Kasię, nie lepiej być sobą, no ale lubi. To co?
Co?
<laughs> No pytałem się, czy nakurwiesz tym głosem, a ty idealnie.
No bo lubię.
No tak, dlatego powiedziałem, że może lubisz.
O, bez chwili ta w Harrym Potterze tak gadała. Wiesz, która? Jak do niej Potter podszedł, tak były nargle. I ona mówiła, widzą mnie tylko ci, którzy widzieli, jak ktoś umiera. Nie kojarzysz?
Ja mało Harry'ego Pottera oglądałem.
Zgubiłam trampki. To chyba nargle. <laughs> Nie kojarzysz tego?
A to jest pierwszy Luna.
Zjadłabym budyń, to było z trzeciego.
Luna piszą.
Luna, o, Luna Lovegood.
Love good.
Hot dog.
Zawsze myślałam, jak weszła ta część w ogóle, jak wy oglądaliście Harry Pottera, widzowie, to zawsze myślałam, że Luna to będzie jakaś dziewczyna Draco Malfoya, bo mieli takie same włosy.
Kasia i tak cię kocha, widzisz?
Bez kitu, no.
Kurwa, jaka biba.
No.
Ale jakaś typiara jest, to nie.
Tam Ostrowicza.
<laughs> To nie podbija.
Pijemy coś?
Ej, dobra, widzowie.
Pamiętam. Masz chłopak.
Kto idzie do sklepu, ręka do góry.
Pijemy.
On chciał wejść na tego streama i on do mnie coś tam jak ten typek się nazywa, ja takie, nie wiem, nie mam
To pijemy.
Kochanie.
pojęcia.
Masz chłopaka, nie? Masz kurwa prawdziwego mężczyznę. Stary.
Nie ma szans.
Inaczej, jeżeli byłby...
Nie ma szans, że ona w związku. No nie ma szans, nie wierzę w to.
Ale Filip, ale ja ci powiem jedną rzecz.
No. W sensie...
Nie mów nikomu, wy też nie mówcie.
Dobra, to jest...
To jest Filip, a to jest Kamil pod względem męskości, kurwa, niestety. I to jest sad, naprawdę, to jest tak kurewsko smutne.
Ale oni nie widzą tego. Jeszcze raz, jeszcze raz. Gdzie jestem ja?
Pod względem męskości.
No.
Widzicie Filipa, nie?
No, to ja.
To jest Filip, a to jest Kamil.
No.
I to jest tak kurwa smutne. To jest tak kurewsko smutne, że
Widzicie, jaki jestem
To jesteś
to
męski?
pewna, że to jest w ogóle facet?
boli.
<laughs>
To jest stan umysłu, kurwa, jak chuj.
Jeżeli Filip jest przy kimś męski, to kurwa...
Naprawdę.
Dobra, kurwa, ty tam...
Gruba, poznasz kiedyś Kamila, zmienisz to.
Dobra, kurwa, gruba ta co mówi, gdyby nie gruba... Powiem ci tak, gdyby nie masa, to cycków byś nie miała pewnie.
Tak nienawidził.
Coś ja mam małe cycki tak czy siak.
No właśnie.
To niech se kurwa nienawidzi. W
Więc...
To nie zabłysnęłeś, koleżko.
piździe go mam.
No właśnie nie, gdyby nie masa, to byś w ogóle cycków nie miała.
Nie no, on chciał linka jakiegoś. Ja taki, jak ja mam ci linka, kurwa, wysłać?
No nie mam.
No kurwa, nagrywając ekran, czy...
Nie no, teraz
Vooltbanicja, tyle.
masz takie
Jak?
Vooltbanicja.
sardynki.
Jak to się pisze?
Takie...
Word.
Nie, przez V.
Kurwa, nie fafluń do mnie, bo odpisuję.
<laughs> Nie fafluj.
Na Twitterze?
Na Twitchu, kurwa, na Twitchu. Na Twitterze. Nie z Twittera, kurwa, transmituję. Mądre dziecko.
Halo?
Jak to się pisze?
No słuchaj, mordo, jak coś, ja mam streama i dlatego nie ten.
Ja mam streama, mordo, ja mam streama. Na jakim to jest?
No słabiutko będzie, wiesz, z takimi rzeczami teraz na ten.
Twitchu. Jak to się pisze?
T, W, I, T, W,
Fere, fere.
No.
I, C, H.
No bo wariacik, no to wiesz, to się takie rzeczy ogarnia szybciej, nie?
Gruba TV.
Ja nie mam skąd teraz pomóc. No. No siemano, hejka, no papa. Rozłącz się, mam telefon zepsuty. Rozłącz się, bo nie mogę, czujka mi nie działa. No. Nie rozłączy się. <laughs>
Odbieraj cię.
Odbierę cię?
Przestań, zostaw Ukraińców, kurwa.
Odbiedę cię. Ja pierdolę. Kurwa, ile za 5 gram?
Ale możemy tak kiedyś zrobić, że się wysprzęgla, kim jestem.
Zdejmij klapkę i wyciągnijmy.
Ale musiałby naprawdę duży donate wpaść.
Ale w sensie, że co?
Żeby też na tym zarobił.
No ale no
Nie,
A w czym się
Jezu.
znaczy to inaczej, bo ja mam specyficzną pracę, nie?
wysprzęglisz?
Ja o niej nie mówię na streamach, a na przykład jeżeli ktoś mnie obserwuje na Instagramie, no to ja likuję, nie?
A, no wiem, no. Mhm.
Co robię. Pokazuję jakieś zdjęcia, czy jakieś filmy.
Zaobserwujcie Lisia przez 2A66.
Ale to nawet nie o to chodzi, nie, to mnie nie obchodzi. Chodzi o to, żeby on też na tym, kurwa, zarobił, nie?
Gruba Elo przez 3A. Jak ty masz Wikusia?
Nie, bo będą mnie kurwa stalkować, szuje jebane.
A czemu nie? A.
No dobra, ile? Jak masz na Instagramie?
Niech wypierdalają, weź kurwa.
Wikuś jaki bad trip nagle!
Niech se pobawią w szpiegów. Obserwuję
Niech
Mnie też
ją. I tyle.
będą chcieli, to znajdą.
obserwujcie.
No a słuchajcie, jak coś, gruba elo przez 3.
No.
<laughs> Ja nie potrzebuję więcej obserwujących.
Wpadaj, widz, pogadamy.
Jezu, kto kurwa do mnie pisze? Ale tak od razu?
Kurwa, szybce!
Panowie! Spokój ducha, kurwa.
Nie, to nie Wika Mielnik, to nie ona.
Trzeba zachować spokój ducha.
Co?
Nie, bo to inną Wiktorię napisali.
Nie, to ja.
Ja co robię?
Wika Mielnik to nie ty.
Ale nie, w sensie ktoś podał mojego tego.
Nie, nic nie ciągnę, mi się pysie. Nie czuję potrzeby
Wikusie 10? To ty?
ciągnąć niczego.
To ty.
No, it's me.
Przegrywam.
Gdzie Alicja?
Było szybko.
Jaka Alicja, co?
No była Alicja tam.
Aha.
Ty. To twój? Coś taka kurwia, ty.
Tak to mój, kurwa. Widzowie nakurwiają.
Sponsorzy. Ewidentnie jakiś sponsor nachalny.
Czy jest jakiś widz, który mieszka w Gdańsku koło Motławy i pójdzie po piwa do sklepu i przyjdzie tu z nimi posiedzieć?
Obiecuję, że nie oddamy. Ja, no to zapierdalaj z browarami, co?
No to dawajcie, no. Bo Glowo mi przecież nie przyjedzie, jak zobaczą takie zamówienie.
<laughs> Ale Globo już chyba tego nie działa.
Podaj adres.
No tu jest ten, na Motławce.
Motława przez 0.
Naprzeciwko Zorby.
Tak.
Po drugiej stronie.
Może być farmerz.
Pytaj Wiktorię, za ile obserwujących kupiła na IG.
Marek od Julki robi mi promo. Robił. W sumie.
Marek? A.
Brat
No ten
Wiem.
Julki.
jej
Brat.
Wiem kto.
brat, no.
Mareczek mój.
Tak, znasz go?
Tak, ona go bardzo, jest jego bardzo dobrą koleżanką, przyjaciółką nawet.
Spoko jest. Ja go widziałam parę razy z Jagą.
Alko Marko.
Bardzo w porządku.
On jest spoko mega, no.
Jest bardzo w porządku, jest jedną z osób, na której chyba na obecną chwilę najbardziej bym mogła polegać.
Tak?
Mhm.
Nie.
Widzisz, kurwa, jaki nas jest mało niestety.
Nie, ja go parę razy widziałam właśnie z Jagą, a tak to
Albo stety.
No.
go nie znam prywatnie. Kurwa, ej, bez kiedy też bym... Ej, to jest moje piwo!
No to kurwa wi?
<laughs> Filip kurwa na nim siedzi.
Z rowa Filipa piwo wyciągnęła.
Normalnie. Z dupy mi wyciągła, było tak wygodnie.
Pokażesz te cipki z prawej?
Co?
Ale z twojej czy z czyjej?
Z tej strony, czy ta cipeczka cię interesuje?
Ty powinieneś wszystko położyć na wprost,
Polityk uśmiechnięta buźka.
Do
3 złote.
nie?
jeden eskorta, która
Dobra, jedna eskortka, która ocenia inne osoby, kolejna to jakaś patusiara, która śmieje się z własnego chłopaka i daje eskortce go wyzywać. Współczuję ci trochę wult takich znajomości x.
No widzisz, ale...
No widzisz, i może nawet ta eskortka ma kurwa powody, żeby wyzywać tego cwela.
Ale to...
Przepraszam.
Ej, nie mów tak, nie!
Sorry, Twitch Administration! Ale to coś o mnie?
Sorry, sorry Twitch.
She didn't know.
She didn't know, she didn't know.
Przepraszam.
Chodziło, że cwaniaka przejęzyczyła się.
Tak, tak. No cwaniaka, tak, przepraszam. I'm sorry though.
Można powiedzieć, że ma cela.
Mhm.
Tego jebanego debila, przepraszam.
Kaśka!
Ale jebie mnie to, kurwa, dla mnie jest nikim.
Że ma cela, że dużo celu.
Zasłużył sobie na to ciężką pracą.
No tak.
No muszę wysłać zdjęcie cycka jakiegoś. Nie, bo... Kurwa.
Beze mnie, kurwa, dawno by leżał w rowie pierdolonym. Chuj jebany.
A jakiś fajny chłopak chce sobie powysyłać za mundesy na snapie, dajcie znaka.
Dobra zmiana tematu widzę.
TB. 3 złote. Jaki to problem powiedzieć, gdzie się pracuje? Robi jakieś tajemnice.
Wytyfy.
No po prostu nie chcę, nie? W sensie, wiesz, każdy ma wybór. Nie? Ja jestem tego zdania, że jak mówisz to, co chcesz mu powiedzieć, nie?
Jak będę chciała, to powiem.
No.
Na razie nie mam ochoty.
A ja pracuję na tym, na stacji.
Wiesz, na Shellu jak coś.
No. I na Orlenie.
Jakbyście chcieli opierdolić hot doga, to gruba wam. Jak powiecie vooltbanicja, to 20% więcej ten sosu dostaniecie.
Pracuję na tym, na Orlenie i na Shellu, widzowie.
A dobra, chuj. Na vooltbanicja od dzisiaj macie 50% więcej sosów.
Ja zawsze daję do sosu, ja nie żałuję sosu.
O, no.
To zajebiście.
Tak, widzicie?
Bo w Żabce, kurwa, jak mi robią te hot dogi, to kurwa suchego jem.
To dla was.
Serio? Nie, mi
To dla was, widzowie.
Na samą górę, kurwa, dają mi sosu i chuj, zadowoleni.
napierdalają to dosyć sporo.
Jak coś, to możecie suba kupić. Za to, że kurwa gruba wam.
Jak sosiwo to jest najważniejsza rzecz.